Dzień dobry Państwu. Witam Was serdecznie, ale nie mile, bo śmiechu warte. Mam pytanie do, do ludzi, mężczyzn, dorosłych. Dlaczego Wy macie imiona męskie, a przy a wymienia damskie. Jak na przykład Marian, a Marianka. Jak na przykład Felix, Fela i tak dalej. Dwa przykłady dałem dla Was. Robicie Pośmielisko z jednego człowieka mówiłem i będę mówić. Ja Was proszę, naprawdę, przestańcie robić pośmieliska, bo śmiechu warte. Śmiechu warte, jeszcze raz śmiechu warte, że Wy z jego robicie pośmielisko. A co robisz człowieka, wiadomo jakiego pośmielisko, I powiem dla was jeszcze dalej, nie wysyłajcie tych ciuchów, ciucholandii, bo u nas ciuchów jest dużo, dużo jest ciuchów pod dostatkiem, jest taki dzień, że można kupić ubranie ciucholandii, Это затопка. Это один злот. И, помню, что... Треба... Да, дому ребенка, да, да. Dziewczyny młode, i całe tego i chłopcy. To... to weź do worka. z zweralny woreczek, który jest za mały do worka. Ja będę jechać do e, tego, jak się nazywa, Telfura, bo komórkę chcę kupić dzisiaj. To wezmę do samochodu. I nie do Worka trzeba jakiś karton. Nie, do Worka. O, ten karton no. To weź karton. No zaraz. Muszę się umyć chyba. Całe te to na rozkazy ty. Nie wiem. To ja chcę sobie. No. I powiem to... Ja to tobie tylko radzę. I powiem... Bo to nowe. To... to lepsze rzeczy to ja wezmę, a tam można tam młodzi i dziewczynki są i te karton i ze zerwać i tylko trzeba pierwszy się spytać, czy i powiem dla was można nowe rzeczy przywieźć, I chciałem dla pani Marianki podziękować za teczki używane. Dziękuję bardzo. Komu? Na Pani Marianki. To Marianka. A kto? Z Piaseczna, ten, co był. To Marian? Jaki Marian? Weź ty przestań. To bardzo dziękuję. Dlatego że, o, dla Pana Michała, że przysłał dla mnie teczki używane. Przyda to się. Dziękuję Tobie bardzo. Co dalej? Po co ten tym Nie jest Ten tam chyba dwie czy trzy rzeczy są. Poskładać, poskładać, zerwać y, całe tej... Y, bo to dobry albo tu porwany jest. I powiem dla was, że nie przysyłajcie tych ciuchów, bo jest pod dostatkiem. On obiecał, że ma. A jak przysyłasz, to przesyłaj dla Wojtka duże rozmiary, bo ja nie potrzebuję. A tam są kilka par Ja spodni. poszedłem do Zediaka, do, Zodiaka, do się... Karpura, przepraszam. I kupiłem nowe spodnie, kurciaki, zrwałem, pojechaliśmy i kupiliśmy. Nie chciałem po dużo par kupywać, 3 cztery pary, dziurka się zrobi, to nie płaci się czarować. nie za małe się nie kupuje. Kupuje się taki rozmiar, który pasuje na człowieka każdego i powiem dalej co nawet, że nie bądźcie takie hojni że o, my wysyłamy dla ich ubrania ja pełną szafę mam a ty w, no ty w tym, tym samym chodzisz i powiem dla Was, że dlatego ja by jeszcze ubrał ubrałby osoby biedne, bo niektóre dla mnie za małe są. To poddałbym, Ale z tego nie chcę oddawać powodu, że ich rodzice są patologiczni. Rodzice jak siedzą. Jak jest bardzo dużo osób bezdomnych. A bezdomny to pedagogiczny. A dobra. To, bo już nie lubisz, nikogo nie lubisz. I je jeszcze chcę powiedzieć, bardzo serdecznie podziękować, <coughs> że niedawno byłem na filmie <coughs> Na filmie, który był wyświetlany 6 listopada o tytule Karabala. Siedziałem, zachciało się do toalety, no, nie zdążyłem troszeczkę, wiadomo, morsz, wiadomo jaka morsz, nie pachnąca. I powiem, że od razu mnie wyprosił na ciastka. Ale powiedział bardzo brzydko do mnie i chcę zapytać Was, czy Wy wszyscy pachniecie? Czy Wy wszyscy jesteście Białosocani? Spotykam się nie raz z ludźmi i pytam się, proszę Pana, Pan Białosocanin? Tak. A wiadomo, z tyłka słoma wyłazi. No tu u ciebie też wyłazi, bo to jest Ja się nie wtedy tej słoma. Słoma to jest pachnąca. O policja chyba. No. Trzeba je. Witam bardzo serdecznie was. Ponownie. Podjechali policja pod plac mój. Jadą na kuznicy. Bronić z Wrocławia. Bronić granicy naszej. <tryk> <tryk> Bardzo dobrze. Brawo dla ich. Za to zaśpiewam piosenkę. A jadą, jadą, jadą policjanci, policjanci bronić, bronić, bronić granicy, nicy naszej kuźnicy i cy Białostockiej i Bobrowników jadą, jadą, jadą policjanci, nasi ukochani, chłopcy i dziewczyny jadą, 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 jadą bronić strzec naszych granic, naszych granic. Brawo dla ich! Brawo dla, brawo dla ich! Brawo dla ich! Brawo dla ich! Brawo dla ich! Jeszcze raz. Brawo, brawo, brawo dla ich! Nie żyją nam! Kto? Policjanci! Nie żyją nam! Kto? Policjanci! Nasi ukochani! <grym> Wrocł Wrocławianie. Nasi chłopcy mundurowi. To z Wrocławia? Wrocławia. Nasi ukochani. Nasi ukochani. Nasi, nasi, nasi chłopcy jak malowane. A dziewczynki też ładne, piękne. Piękne i wspaniałe i kochane nasze, nasze policjanki, nasze, nasze ukochane, nasze, nasze ukochane chłopcy, chłopcy, jak dęby, jak dęby, jak dęby. No, a Żuwiak! Żuwio, Żuwio! <grym> Jak się O, major! <noise> Teraz oddaję głos dla Wojtka. Niech coś powie. O policjantach i o policjantkach. Ja już nagrałem też film. A ja powiem bardzo... bardzo ale, ale przepraszam... Ma. Przepraszam, ja, to ja nic nie będę mówił. Dobra. To nie przerywaj mi. No. Bardzo dziękuję, że z Wrocławia przyjechali. O, to w nocy musieli wyjechać. Je, jeszcze więcej jadą, mówię. To całe wszystko chcą uzbroić? Z Gdańska jadą, mówię, z Gdyni, Szczecina. Ten, to jest dowódca, co ze strony siedział. A co obok, Co obok stał koło mnie? Co? Ten, co stał koło mnie? No, ten wysoki taki. Tęgowaty. głowaty. jak już W nizelkach póodkornych. mają. No to wszystko mają ku, broń. A miałeś panienki panienki u góry mogę powiedzieć. kobiety. jakby broń jaką mają. Brawo dla nich! Wyszpiej piosenka. Dobra, nie będę śpiewał. Ty zaśpiewałeś, starczy. Dobra, starczy. I... Prześlę im pozdrowienia. Pozdrawiam wszystkich żołnierzy, policjantów, którzy mają ochotę, no to ich jest praca, to tak samo jak jest moja praca, ja nagrywam, że po prostu bronić Polskę. Żeby uchodźcy nie dostali się, bo o, o po, powiedzieli. Policjanci, oni chcą dostać się do Niemiec. A nie puścimy ich. Właśnie, bo o, żołnierze, nie, żołnierze niemieccy też są na granicy. I widzicie, szanowni państwo, że granica, Kuznica i bo, Bobrowniki jest będzie jeszcze lepiej utrzylniona, że myście nie przyśliźnie się nawet. Jak powiedziałem na policjanta, jedźcie bronić granic naszej ukochanej. Jedziemy. 1200 policjantów jedzie. 2000 tysiące żołnierzy jedzie. Będzie cała granica obstawiona. Całe miasto będzie obstawione białostockie. Jeżeli nie będzie nikt, obcokrajowiec, nie będzie miał prawa się poruszać. Z tego powodu, że dosyć takich bandyństwa, chuligaństwa, łamania, niszczenia mienia naszego. Z powrotem wracajcie obcokrajowcy do kraju swego. My was nie potrzebujemy. Zawrócimy was. Prędko. I do mnie taką mówią. Moją. Taką moją. Patrz. I o. Jesteś naszym kochanym, Krzysztofie. Prezydentem. Nie nawet cała Polska policjanci kochają. Z Wrocławia! Z Wrocławia dla jednego policjanta po bo stoi na granicy. U nas w kozicy bo W rolnikach Nie przejdą na pewno. Skończy dla ich to! Ale nie chcę, z ty krzyczysz. Pusar. Boże. Bo dla mnie to jest Wojtek nie do pomyślenia, dla mnie to jest kamsło, obłudę, że tak, że tak niszczą, dewastują okay. nasze mienie na razie. No był.